Witam serdecznie, nazywam się Agnieszka Wilczyńska. Po raz kolejny spotykamy się w ramach Koła Kobiet Przedsiębiorczych Gminy Dopiewo i dzisiaj naszym gościem jest pani Karolina Martin.
Dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie.
Bardzo się cieszę, że nasza inicjatywa się rozwija. Po raz kolejny Wam serdecznie wszystkim dziękuję za to, że udostępniacie, polubiacie, wspieracie nasze biznesy. O to właśnie tutaj chodzi, żebyśmy się wzajemnie wspierały i żebyśmy dawały sobie energię, siłę i inspirację. A przy okazji wszystkim matkom składam najserdeczniejsze życzenia. Co prawda Dzień Matki był wczoraj, ale myślę, że każda okazja jest dobra, żeby powiedzieć sobie coś miłego. Także <laughs> jesteście fantastyczne, cudowne, najlepsze.
Ja się zgadzam.
Róbcie to, jak potraficie najlepiej i nie dajcie się dzisiejszym czasom. Ale wróćmy do naszego gościa. Nie miałam okazji jeszcze być u Ciebie. Wiem, że prowadzisz studio Martin Pilates i Trening Studio w Dąbrowie.
Tak.
Opowiedz coś o tym miejscu.
To miejsce stworzyłam 3,5 roku temu. Jest to moje przydomowe studio kameralne, ale rozbudowuje się, rozrasta, o tym może chwilkę później powiem. Stworzyłam to miejsce, ponieważ po kilkunastu latach pracy z ciałem, lat temu kilka, stwierdziłam, że praca z człowiekiem na sali przy grupach 20-30 osobowych traci sens. Bardzo zależało mi na tym, żeby pracować z klientami w sposób bardziej indywidualny, bardziej odpowiadający na potrzeby konkretnego ciała i konkretnego problemu danego człowieka, niż żeby w ogóle uczyć ruchu ogólnie. Także to była taka moja pierwsza myśl, że bardzo bym chciała odpowiadać na te indywidualne potrzeby, a jest to nierealne w grupach dużych, 20-30 osobowych, takie jakie są prowadzone na przykład w klubach fitness czy w jakichś innych klubach sportowych. Dlatego wpadłam na pomysł stworzenia takiego kameralnego miejsca, gdzie grupy byłyby od, nie wiem, jednej osoby jakby z trenerem do maksymalnie 6 osób i takie też grupy tutaj u nas mamy. I rzeczywiście ta idea bardzo fajnie się sprawdza, bo w mojej wcześniejszej pracy bardzo często było tak, że z danym klientem przez 3 lata potrafiłam nie pójść tylko do pewnego momentu, jeśli chodzi o rozwój ciała i naukę takiego wykorzystywania swojego ciała w sposób prawidłowy, nieszkodzący. Bardzo wolno szedł ten rozwój. Natomiast w tych grupach, które tutaj udało nam się utworzyć, idzie to bardzo szybko, bardzo sprawnie, te efekty są naprawdę bardzo szybko odczuwalne.
Jakie efekty?
Chodzi o usprawnienie ciała, bo tym się głównie zajmujemy. Jesteśmy w tej chwili zespołem pięcioosobowym. Zajmujemy się usprawnianiem ciał. Jesteśmy nauczycielami ruchu i uczymy, w jaki sposób wykorzystywać i używać swojego ciała. Może to nieładne słowo, ale dokładnie to na co dzień robimy, tak? Używamy swojego ciała jako narzędzia. Bardzo często poprzez negatywne, złe, zakodowane nawyki ruchowe szkodzimy sobie, czego następstwem jest ból, dyskomfort, no i problemy zdrowotne w rezultacie z kręgosłupem, ze stawami, w ogóle z ciałem, z napięciem w ciele.
Daj przykłady, proszę.
Przepraszam.
Podaj przykłady, proszę.
Przykłady. Na przykład dzisiaj bardzo wiele osób ma problemy z odcinkiem szyjnym, z napięciem w odcinku właśnie szyjnym, w karku, w tych mięśniach tutaj w górnej części ciała.
Mhm.
Od tego są bóle głowy, migreny, bóle właśnie tego odcinka szyjnego. Wynika to z naszego trybu życia przy komputerze, przy smartfonie, przy kierownicy, jeżeli ktoś jeździ, z takiej konieczności skupienia wzroku na szczególe, gdzie głowa wysuwa się do przodu i ustawia się w tak zwanej protrakcji, w wysunięciu, co powoduje, że nasz odcinek szyjny nie jest obciążony o 5 kg, czyli o wagę naszej głowy, tylko z każdym wysunięciem do przodu o kolejne 5, o kolejne 5, aż dochodzi do naprawdę ekstremalnych obciążeń na odcinku szyjnym, no co powoduje ogromny dyskomfort i niemożność po prostu funkcjonowania na co dzień.
Mhm. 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 Mhm.
Także na przykład to jest to, uczymy prawidłowego ustawienia głowy, prawidłowego napinania mięśni, które powinny się w danym momencie napinać, a rozluźniania tych, które nie powinny być napięte. Ponieważ na co dzień, jeżeli robimy coś w sposób nieprawidłowy przez miesiąc, 2 lata, nasze mięśnie jedne tracą swoją funkcjonalność i przestają pracować w sposób, do którego zostały stworzone i inne mięśnie muszą przejąć ich pracę i zostają w ten sposób obciążone, przeciążone i dysfunkcyjne.
Mhm.
Także my staramy się tę tendencję odwrócić, zwrócić uwagę na to, co ćwiczący robi na co dzień źle, w jaki sposób sobie szkodzi i nauczyć go nowego nawyku ruchowego, z którym wychodzi z sali. Bardzo często klientki nasze się denerwują, mówią, jejku, teraz cały czas o tym myślę, że trzymam te barki do góry na przykład, a muszę je trzymać w dół i to mnie tak denerwuje, bo sobie zauważyłam, że robię to bardzo często.
Mhm.
I to jest pierwszy krok do zmiany, pierwszy etap budowania nowego nawyku.
Mhm. Mhm. Wydawałoby się, że funkcjonuje człowiek, rusza się w sposób naturalny, prawda? Że to, jak go natura wyposażyła, jest doskonałe, a jednak mówisz, że sami to psujemy.
Jest doskonałe i jeżeli żylibyśmy w ruchu i na co dzień nie dostarczali tego ruchu swojemu ciału wystarczająco dużo, to rzeczywiście ciało jest stworzone w sposób bardzo przemyślany i, tak jak powiedziałaś, doskonały.
Mhm.
Niestety nasz tryb życia, zwłaszcza w ostatnich czasach, w dobie tego, co się działo, no niestety ten rytm pracy ciała został bardzo mocno zaburzony.
Mhm.
Pracujemy w pozycji siedzącej. Siedzenie jest dzisiaj uważane za drugie palenie, czyli po prostu ono nas bardzo nie dość, że osłabia, to wręcz może nas doprowadzić naprawdę do niepełnosprawności. Mamy tutaj takie przypadki osób bardzo młodych, które przez siedzący tryb życia no niestety bardzo sobie zaszkodziły i są po operacjach kręgosłupa i dochodzą po prostu do siebie, bo dopiero teraz odkryły,
Mhm.
co jest tak naprawdę potrzebne ich ciału.
Mhm. Widzę, że mamy pierwsze pytanie od pani Eli. Pyta, w jakim wieku są ćwiczące u Was osoby?
Przedział wiekowy jest bardzo różny. Zaczyna się od kilkunastu lat. Mamy jedną grupę nastolatek, z której jesteśmy bardzo, bardzo dumne z dziewczynami, dlatego że udało nam się zebrać tą grupę. A wiadomo, jak jest z nastolatkami, często są jakby niekonsekwentni w swoich postanowieniach. Tutaj się okazało, że zupełnie nie. Mamy grupę nastolatek, dziewczyny od 14 do 20 lat i ćwiczą już ponad półtora roku, mają znakomite efekty i rzeczywiście grupa jest stała. Najstarsza klientka nasza chyba ma w granicach 60. Ale powiem szczerze, że jakby tutaj wiek naprawdę nie ma znaczenia, dlatego że często osoby starsze na przykład są w dużo lepszej kondycji kręgosłupa i w dużo lepszej formie niż osoby dwudziestoparoletnie. Także tutaj akurat wiek nie ma znaczenia, ma znaczenie to, czy klient jest zdecydowany na zmianę swojego trybu życia, bo Pilates tak naprawdę to nie jest tylko takie remedium na chwilę. To jest trochę taki tryb życia. Nasze klientki, jak zaczynają ćwiczyć Pilates, zaczynają się z nami uczyć tego ruchu i tego wykorzystywania swojego ciała, to tak bardzo doceniają to, co udało im się, czego udało im się nauczyć, co udało im się osiągnąć, że wpisują jakby ten trening w swoje życie. I tak jak chodzi się do fryzjera, tak jak chodzi się do dentysty co jakiś czas, tak one po prostu do nas przychodzą te 2 razy w tygodniu, raz w tygodniu, różnie zależnie, kto może sobie na ile pozwolić.
Mhm.
Chodzą do nas po prostu latami i latami z nami ćwiczą i nie zamierzają przestać. Dlatego bardzo się rozrastamy, bo klientów przybywa, nie ubywa.
co bardzo oczywiście nas cieszy.
Mhm.
Czujemy się potrzebne.
Jeszcze jedno pytanie od Marieli, właśnie jak często odbywają się zajęcia? Albo może zapytam, jak często należy trenować Pilates, żeby on miał efekty? I jak długo trwają zajęcia?
Zajęcia, taka jednostka lekcyjna, lekcja, w której uczymy ruchu, trwa 60 minut. Bez względu na to, czy to jest trening 1 na 1, czy to jest lekcja grupowa. My raczej się skupiamy na tym, że proponujemy klientom jakby kurs. I kurs jest na poziomie 0, na poziomie 1, na poziomie 2. I na tym poziomie przez jakiś czas jakby klienci się rozwijają, chodząc na te 60-minutowe lekcje i później awansują na poziom wyższy, jeszcze wyższy i tak dalej. Jak często należałoby ćwiczyć? Powiem tak, 2 godziny w tygodniu to już jest naprawdę nieźle i już ciało odczuwa bardzo pozytywne efekty, które dość szybko widać. Nie wszyscy niestety mogą sobie pozwolić na 2 godziny w tygodniu ze względów różnych organizacyjnych i tak dalej. Jest szereg klientów, którzy ćwiczą u nas raz w tygodniu. Te efekty również osiągają, natomiast muszą na nie poczekać dłużej.
Mhm.
Te klientki, które ćwiczą, czy klienci, bo panów też mamy, które ćwiczą u nas raz w tygodniu, często mówią, że no tylko na tyle mogą sobie pozwolić, ale to jest taki ratunek dla ich ciała, że przychodzą i po pilatesie nagle czują się wydłużone, zrelaksowane, napięte tam, gdzie trzeba, tak?
Mhm.
Czyli ten brzuch jest inny zupełnie i po jakichś kilku dniach jakby te wszystkie dolegliwości zaczynają powolutku wynikające z siedzenia wracać. Dlatego te 2 razy w tygodniu jest optymalnie, ja zawsze do tego zachęcam. Mamy też klientów, którzy ćwiczą u nas 3 razy w tygodniu, no i to już jest naprawdę doskonale. Także do tego zachęcam, żeby do tego dążyć.
Mhm. A powiedz, Pilates w porządku, 2 razy w tygodniu. Czy do tego jeszcze jakiś ruch inny zalecasz? Czy Pilates jest już wystarczający i jak już ćwiczę Pilates, to już nic więcej nie muszę?
Zależy, jak żyjesz na co dzień. Jeżeli siedzisz 8-10 godzin dziennie, nie wiem, w biurze, w domu, w samochodzie, to żaden trening, nawet jeżeli będzie wykonywany, nie wiem, 3 razy w tygodniu czy 4 razy w tygodniu po godzinie, nie zastąpi naturalnego, zdrowego ruchu. Nasze ciało jest stworzone do ruchu. Jeżeli siedzi w sposób długotrwały, a w sposób długotrwały to oznacza 2 godziny lub więcej.
Mhm.
Tak? Także zobaczmy, jak to jest dla nas mało, tak? To niestety nie będzie funkcjonowało w sposób prawidłowy i zdrowy. Także jak najbardziej trzeba uzupełniać ten ruch Chodzeniem, spacerami, rowerem, tańcem, pływaniem, wszystkim tym, co sprawia przyjemność danej osobie.
Przyjemność.
Tak, przyjemność, to jest bardzo ważne, to jest słowo klucz. Trzeba szukać takiego ruchu dla siebie, który sprawia przyjemność. Jeżeli ruch nie sprawia mi przyjemności, to prędzej czy później po prostu z niego zrezygnuję. Oczywiście trzeba pamiętać o tym, że jeżeli człowiek jest w złym stanie fizycznym, jest zasiedziały, ma nadwagę, ma problemy, to na początku ten ruch będzie dla niego trudny, będzie dla niego problemem i będzie musiał się troszeczkę do niego przymusić. Ale po naprawdę jakimś krótkim czasie ten stan mija i później już jest tylko czysta przyjemność.
Następne pytanie od pani Eli. Od czego należy zacząć, jeśli było to rozpoczęcie przygody z przyszłością, na przykład kilka lat po operacji brzusznej?
Od czego należy zacząć? To znaczy tak, my mamy tutaj bardzo różnych klientów, mamy i osoby po operacjach kręgosłupa, po złamaniach kręgosłupa, po operacjach brzucha, właśnie tego, to o czym pani Ela mówi, i również z nimi pracujemy. Po takich doświadczeniach zawsze prosimy klientów, żeby zaczynali od treningu indywidualnego 1 na 1, ponieważ musimy jakby przywrócić to ciało do sprawności najpierw sprzed tego, co się wydarzyło, tak? Oczywiście jakby pierwszym etapem to jest leczenie, to jest lekarz, konsultacja z lekarzem, później mamy fizjoterapeutów, osteopatów i dopiero później klient trafia do nas, wtedy kiedy już w miarę może funkcjonować, może na co dzień wykonywać czynności takie dnia codziennego, wtedy przychodzi czas na trening, taki bardziej pod kątem rehabilitacyjnym, aby przywrócić sprawność mięśni. Często po operacji na przykład brzucha, kiedy te powłoki brzuszne są przecięte, przestajemy czuć ten brzuch, są przecięte połączenia nerwowo-mięśniowe, no i musimy to jakby od podstaw przywrócić. I to jest taka praca bardzo u podstaw 1 na 1, gdzie trener, nauczyciel pomaga klientowi znowu poczuć brzuch, znowu poczuć mięśnie, próbuje nauczyć klienta napinać te mięśnie i to jest naprawdę taka praca bardzo, bardzo indywidualna, także od tego należałoby zacząć. No i później oczywiście można pójść dalej, można sobie pójść do grupy większej, jeżeli klient jest na to gotowy. My to wspólnie ustalamy, jest to praca bardzo indywidualna.
Czy Pilates jest dla każdego?
Uważam, że tak, natomiast nie na każdym etapie życia. Czasami zdarza się, że ktoś do nas przychodzi, zaczyna ćwiczyć i po jednej godzinie mówi, a bo ja się tak w sumie to nie zmęczyłam na tym pilatesie i to chyba nie jest dla mnie, bo ja muszę tak dać sobie wycisk i po prostu poczuć, że bardzo mocno popracowałem. Czasami mamy taki odbiór pierwszy, dlatego że tak jak mówię, Pilates jest bardzo taką złożoną formą ruchu i bardzo skupioną na szczegółach. I my tych szczegółów najpierw musimy nauczyć. Także tak, ja zawsze to porównuję, że nie można dać komuś grubej książki do przeczytania, jeśli nie zna alfabetu. I od tego zaczynamy uczyć. Więc jeżeli ktoś jest nienastawiony psychicznie na to, że przez pierwszych kilka godzin będzie się uczył oddychać, uczył ustawiać prawidłowo kręgosłup, uczył używać mięśni głębokich, których nie widać, więc nie jest tak łatwo pokazać, w jaki sposób ich używać. Wykorzystujemy do tego celu różnego rodzaju wizualizacji, tak? Mówimy często, wyobraź sobie, że robisz coś, wyobraź sobie to, wyobraź sobie tamto i trzeba się po prostu na to nastawić. Jeżeli klient to przebrnie i zostanie z nami, to później już wychodzi z sali mokry.
Jedna z koleżanek opowiadała mi, że na początku było nudno, ale potem jak się rozkręciło, to mówi, że teraz już bez pilatesu nie potrafi żyć.
Tak, dokładnie tak jest. I jest też bardzo taka ciekawa zależność, że im dłużej klientki chodzą do nas, tym częściej się pojawiają takie zdania, że ja chyba coraz gorzej ze mną. A ja mówię, dlaczego? No bo coraz bardziej się męczę na tym pilatesie. I to jest właśnie znak, że zaczynam go rozumieć. Że zaczynam dostrzegać, którym mięśniem mam podnieść nogę, którym mięśniem mam przenieść ramię, czy którym podnieść się do góry. Naprawdę warto jakby przebrnąć ten pierwszy etap. Później rozumiemy, dlaczego on był taki potrzebny.
Opowiedz o swoich początkach, bo chyba nie od zawsze trenowałaś pilates i uczyłaś.
Nie, zaczynałam około 17 lat temu pracę z ciałem. Zaczynałam od fitnessu i tym się zajmowałam.
Jako nastolatka?
No nie, już po 20. <laughs> No, Pilates też bardzo odmładza, także polecam tym bardziej.
No. <laughs>
17 lat temu zaczęłam swoją przygodę z pracą z ciałem. Zaczęłam prowadzić zajęcia fitness, przez wiele, wiele lat się szkoliłam. Po jakimś czasie zaproponowano mi w szkole, w której się uczyłam, poprowadzenie oddziału szkoły dla instruktorów w Poznaniu. No i też jakby podjęłam się tego zadania, prowadziłam przez 5 lat szkołę dla instruktorów i musiałam dodatkowo jakby wybrać sobie kolejną specjalizację poza fitnessem, treningiem funkcjonalnym, stretchingiem, innymi różnymi specjalnościami, które już wtedy miałam. No i właśnie wybrałam te 6 lat temu Pilates. Po kilkunastu latach, kiedy poszłam pierwszy raz na zajęcia Pilates, po kilkunastu latach pracy z ciałem jakby w innej dziedzinie, no okazało się, że to moje ciało, no owszem, jest wysportowane, silne i tak dalej, ale ono wcale nie jest super sprawne.
I to było dla mnie takim momentem, że zaczęłam się zastanawiać, czy na pewno dobrą drogę wybrałam, czy na pewno to jest to, co chcę robić do końca życia. No i tu właśnie przyszedł Pilates. Pilates jest metodą, która najbardziej usprawnia ciało ze wszystkich metod mi znanych od tych 17 lat. Moje ciało jest po prostu teraz najbardziej sprawne i najlepiej się czuję właśnie ćwicząc Pilates. Także zupełnie już zaangażowałam się w tę formę ruchu i ją chcę propagować i przekazywać tę wiedzę innym ludziom. Ciekawa jest też ta sprawa, że jakby ta metoda jest zarówno dla osób, które są właśnie po różnego rodzaju urazach i chcą usprawnić ciało z powrotem, jak i dla tych osób, które są bardzo sprawne, które są na przykład sportowcami albo na co dzień uprawiają jakąś dyscyplinę sportu, ale chcą uzupełnić trening właśnie o pracę mięśni głębokich. Także Pilates jest tak naprawdę formą od rehabilitacji po akrobację. I to jest ciekawe.
O, <laughs> to mnie zaciekawiłaś bardzo tą akrobacją.
Tak. Na ostatnim etapie, kiedy już jesteśmy zaawansowani w Pilatesie, no ćwiczenia wyglądają bardzo akrobatycznie, bardzo imponująco i no naprawdę jest to ciężki, trudny trening już tam na samym końcu drogi, taki Pilates klasyczny. No i do tego oczywiście dążymy, żeby ciało było tak sprawne, żebyśmy mogli wykonać wszystkie te ćwiczenia w wersji klasycznej.
Wspominałaś mi, że prowadzisz szkołę.
Prowadziłam szkołę, już się tym nie zajmuję, dlatego że zupełnie mnie pochłonęła praca w moim studio.
Aha.
Studio się przepięknie rozwija, dodajemy ciągle nowe godziny, pracujemy właściwie od godziny 7 do godziny 22 o każdej porze dnia. W tej chwili jesteśmy też na etapie rozbudowy studio, dobudowujemy teraz drugą salę, która będzie od przyszłego roku w użyciu. Będziemy ją wyposażać w nowe sprzęty, bo Pilates to nie tylko praca na macie z małymi sprzętami typu roller, piłeczka, koło do ćwiczeń, mamy różne takie pomoce, ale także ćwiczenia na specjalistycznym sprzęcie. Za mną tutaj stoi reformer, to jest łóżko do ćwiczeń, on stoi w tej chwili w pionie, ma sprężynę, jak widać. Po położeniu go w poziomie ćwiczymy w różnych pozycjach wyjściowych na tym łóżku, ćwiczymy też na krzesłach z oporem sprężyn, także mamy dużo ciekawych też sprzętów tutaj, takich profesjonalnych, na których ćwiczymy, także chciałabym tę drugą salę też wyposażyć w takie sprzęty. No i pracować w sposób bardzo kompleksowy, od zupełnie podstawowych poziomów do mocno zaawansowanych.
I kiedy sala będzie już gotowa?
Plan jest przyszły rok, jesień. Już stoją mury, także no, powolutku, powolutku do przodu idziemy i realizujemy te nasze plany.
Czy u Ciebie w studio można tylko pilates poćwiczyć, czy coś jeszcze?
Kiedy otwierałam studio, mieliśmy różne formy ruchu, oczywiście w większości pilates. W tej chwili właściwie pilates wchłonął już wszystkie inne formy, dlatego że tak dużo osób jest chętnych właśnie na tę formę ruchu. W tej chwili został w grafiku jeszcze trening, bardzo fajny trening funkcjonalny, który się nazywa Deep Work. Jest to praca bardziej cardio, dlatego że taka praca naszemu ciału też jest potrzebna, taki bardziej dynamiczny, który prowadzi u nas Agnieszka. I jest jeszcze jedna godzina w tygodniu stretchingu, dlatego że ten stretching jest też bardzo, bardzo potrzebny i on jakby uzupełnia pilates, bo tam też potrzebujemy być rozciągnięci, wydłużeni. Bardzo dużo osób myli stretching z pilatesem i mówi, że pilates to takie rozciąganie, takie oddychanie, taki relaks. Zupełnie jest to mylne pojęcie, dlatego że pilates to jest naprawdę ciężka praca, praca wzmacniająca, praca usprawniająca. Stretching to stretching, czyli rozciąganie mięśni, czyli zwiększanie zakresu ruchu w stawach, wydłużanie tych mięśni, które są przykurczone, skrócone w takim właśnie codziennym życiu, w ramach tych naszych nieprawidłowych nawyków ruchowych. Także ten stretching też u nas w studio jest. I to by było tyle. Reszta to jest pilates w różnych postaciach, na różnych poziomach, z różnym sprzętem, ale wszystko się jakby wokół tego tematu.
Jesteś najpierw trenerką, ale jesteś także bizneswoman, czyli prowadzisz to studio, jesteś przedsiębiorczynią. Powiedz mi, czy to się da, a jesteś jeszcze matką oczywiście i pewnie jeszcze masz kilka funkcji, tak jak każda z nas.
Tak, jestem mamą.
Jak to wszystko udaje Ci się połączyć?
Na początku było bardzo trudno, bo wszystko musiałam robić sama. Myślę, że tutaj kluczem jest zespół. I ten zespół troszeczkę mnie tutaj uratował i chciałabym bardzo serdecznie podziękować, korzystając z okazji, wszystkim moim dziewczynom i mojemu wspaniałemu mężowi, bez którego po prostu na pewno nie dałabym rady, bo on jakby całym zapleczem się też tutaj zajmuje, pomimo że ma też swoją firmę i swoją pracę, to tutaj bardzo, bardzo mocno mnie wspiera. No i dzięki temu, że ten zespół się pojawił, a to chyba też jakaś opatrzność nade mną czuwa, bo nie szukałam żadnej z dziewczyn, one po prostu się pojawiły i powiedziały, chcemy z tobą pracować. To gdyby nie to, to naprawdę byłoby mi ciężko to pogodzić. Myślę, że jesteśmy fajnym teamem i wspieramy się wzajemnie i pomagamy sobie nawzajem. Także to na pewno. No i dzięki temu ja mogę realizować też inne swoje plany, inne przedsięwzięcia, na przykład wyjazdy aktywne, które też robimy od jakiegoś czasu. Ostatni odbył się niedawno, w połowie maja. Także takie wyjazdy relaksacyjne z oczywiście pilatesem w tle i z różnymi dodatkowymi motywami. Tym razem było radzenie sobie ze stresem, także też bardzo fajny, ciekawy temat.
Też robimy i zapraszamy zawsze 25 kobiet na taki wyjazd, kolejny we wrześniu u nas już. Także tym się zajmujemy jeszcze poza tą działalnością tutaj w studio.
Tylko dla klubowiczek jest ten wyjazd?
Nie tylko dla klubowiczek. Nie. <laughs>
To fajnie, to może się załapię kiedyś.
Tak, nie ma znaczenia poziom zaawansowania w ćwiczeniach, bo staramy się tak ułożyć zawsze program, żeby każdy znalazł coś dla siebie.
Bardzo, bardzo, bardzo Ci dziękuję. Bardzo dużo ciekawych informacji mi przekazałaś. Czy jeszcze jest jakiś temat, który chciałabyś poruszyć, a nie zapytałyśmy?
No myślę, że powiedziałyśmy o tym, co najważniejsze. Było mi bardzo miło się spotkać. Gratuluję inicjatywy. Zapraszam bardzo, bardzo serdecznie do nas, do studia.
Dzięki.
Mamy niewiele miejsc, ale jeszcze kilka jest. <laughs> A nawet jak nie będzie miejsc, to zapraszamy na herbatkę, na kawkę, na pogaduchy. Jesteśmy otwarte na spotkania z kobietami, z mężczyznami także, bo panów też mamy, także to jest nieprawda, że Pilates jest tylko dla kobiet. Stworzył ten trening mężczyzna, także mężczyzn też zapraszamy. No i chciałabym serdecznie podziękować za to zaproszenie.
To jeszcze na koniec powiedz, gdzie można Cię znaleźć.
Dąbrowa, ulica Bananowa 13, najszczęśliwszy numer pod słońcem. Zapraszam, to jest mój dom i tu jest moje domowe studio.
A w sieci?
Zapraszam. Słucham?
A w sieci?
A w sieci? W sieci najlepiej na Facebooku Martin Pilates and Training Studio, tam mamy najbardziej aktualne informacje. Mam też stronę internetową, ale tam przyznam szczerze, że są trochę mniej aktualne, <laughs> ale też mi można znaleźć. Najlepiej wpisać w Google Karolina Martin Pilates i na pewno pokażą się strony z nami związane.
Aha. No dobrze, ja na razie nie mam więcej pytań. Jeżeli będę miała, to pewnie będę już prywatnie do Ciebie uderzała.
Zapraszam.
I będę, myślę, że prędzej czy później będę trenowała Pilates. Już słyszałam tyle fajnych na ten temat informacji i zachęt, że myślę, że mnie to nie ominie.
Zapraszam.
Tymczasem mam nadzieję, że następnym razem spotkamy się na żywo, że pandemia za chwilę minie i już nic nas nie będzie ograniczać i będziemy mogły trenować razem. I bardzo się cieszę, że Cię mogłam poznać i mogłam z Tobą porozmawiać. Także jeszcze raz dziękuję.
I wzajemnie.
Wszystkiego dobrego i do zobaczenia.
Wzajemnie. Serdecznie szkoły. Ćwiczmy. Pa.